Żyje nam, Żyje nam kto Krajper.
No i jestem stary.
Sto lat to za mało. Sto lat to za mało. By się nie... Czekaj, sto pięćdziesiąt by się, by się chciało. sto pięćdziesiąt to za mało. O! zero jeden. To już śpiewam.
Stary jestem.
A, nie!
Stary jestem.
Siema.
Stary jestem.
I pieprzysz, że nagrałeś moje rakowe śpiewanie w tym momencie.
Stary jestem. Ja chciałem uwiecznić tą chwilę i nagrywam live'a.
Coś tam, coś tam, coś tam. Dobra. Dzięki. No, to tak.
Ogólnie mam, jestem stary, mam pięćdziesiąt trzy lata.
Tak.
Smutno mi, bo jestem stary. Co, co ja mogę zrobić? Co ja mogę zrobić, no? <laughs> Jeszcze tego starucha tak pokazuję specjalnie. <laughs> Co, no co ja mam po prostu zrobić? No stary jestem. O, wita, witam, witam cię.
Wcale to nie jest na twoim live'ie.
No mówię, witam cię. Mówisz, że nikt nie wbija, zwłaszcza o takich godzinach na moje live. Jestem stary, bo mam, bo mam dzisiaj urodziny, czyli świętujemy moją starość. Niestety, znaczy, nie, no niestety.
Nie, nie mogę pisać na czacie w ogóle nic.
Czekaj, napiszę sobie sto lat. Czekaj. Live. Przyszło mi powiadomienie, jestem stary.
Coś mi nagle z dupy i jedna się ustawiła. Ja powiem wam tyle, no. Czasami tak, to jest taki czas, że nagrywa się zwiastun piosenki Lego Samolot. Czasami jest tak, że dobra, przeczytamy wszystkie filmy jego w tym roku. Jest ich mało. Jest Polish Mati polecam. Znaczy Polish Mati Balon, cztery osiem sześć polecam. The, The Camping of Susman B. German, no to jak...
Nie, to nie było w tym roku. Posrało was.
Mieć to w dupie, no to już jedenaście miesięcy temu był G T A, znaczy Grand Theft Auto pięć Lampadi Michelin G T, G T A Grand Theft Auto pięć, przygotowanie do wojny Francji, Francji z Polak.
Co mi napisał?
Grand Auto T V N dwadzieścia cztery, Szympans versus Konie Rafał, Akwarium w Barcelonie, no i nastał wieczór w Hiszpanii.
Na live.
Fortnite, śmierć, śmierć burgera, Fundusz śmieszy, Fortnite Detektyw Bad Boys. Zapowiedź A White Out the Martin Banner cztery osiem sześć. Polska mistrzem świata w FIFA osiemnaście. Yy,
Cicho bądź. Bo cię wyciszę. Wyciszę cię, wyciszę. Mam tu gdzieś. <laughs> Wy, wyciszę cię.
Tak,
Że ten live to świętujemy moją starość, to naprawdę, to ty jeszcze czytasz takie rzeczy.
A co ty chcesz tu robić, no?
Dużo.
Pieprzysz też karierę na trybie początkującym. Włączasz Alexa Cartera i Williamsa. Piszesz na czacie dla siebie wszystkiego najlepszego, mordo, bo każdy ma cię w dupie. Oprócz mnie. Napisane masz
Ty nie dałeś mi lajka w prezencie.
Jak pieprz, co ty pijesz? Dałem ci lajka.
Nie dałeś. W ogóle teraz nie pokazuję dwie osoby. Zero lajków jest.
Wcale, Jeden jest.
Screena robię. Screena robię.
No mnie,
Screena zrobiłem. Screena zrobiłem. Screena zrobiłem.
Dałem ci lajka.
Screena zrobiłem.
Nie, nie pierdziel, o zobacz jakie masz Barcelona, de Real Betis i jakieś gówno powiaduje.
No jest dopiero te. To było z początku FIFA dziewiętnaście zapisy, ja ich nie zmieniam nazw.
Aha. A ja mam tam S gówna, S śmieciu i te inne.
Co?
Ładuje się Jurek. Nie, nieważne. O, internet ci nie działa w karierze.
Nieprawda. Czekaj, ale wibiste.
Czy ty sobie zgliczowałeś?
Ale Ale wibiste.
Daj bednarka, daj bednarka.
Ale wibi.
Med... O, o, przeniósł sobie Witsela.
Ale wibiście. Ale wibiście.
O, De Jong, uff. Getze.
Ale mam do dupy tych gejów. Czekaj. O goce, gece.
Kimże masz te transfery sześćdziesiąt milionów?
Jak to?
Normalnie.
Y. O, murzyn! Y. O, wibiście.
Dobra, Janusz, kończ tego streamka, bo to już jest życiowy rak.
Wi, wibiście.
Albo powiem ci tyle.
Murzyn.
sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam, a ja spieprzam. Do widzenia.
O Jezus Maria.
Wszystkiego najlepszego.
O Jezus Maria. No i co poszedł? Nie no, ogólnie rzecz biorąc, jestem stary już. Y... Nie wiem, co mam robić. Kanał się sypie. O Royce. Se dam, chociaż se taki prezent na urodziny zrobiłem, że se ich dałem.
To wystarczający prezent dla mnie. Pyk. Van de Beeka dam, nie wiadomo po co. Pyk. Pyk. Tego dam w miarę. W miarę dobry typ. Bakayoko, pyk. No i co no? De Jong jeszcze dwadzieścia jeden lat. Mało punkcików. Do tego wywalę. Zero osób na live. Dobra. No i piękny skład. Mi się podoba. W miarę. Bo wiek, wiekowo są. Wiekowo nie są. Dobra, wiekowo są bardzo starzy. Na piłkę nożną oczywiście. Ale dobra no, live trwa aż osiem minut. Myślę, że do dziesięciu potrwa i wiecie. Tutaj oczywiście bug przedstawiało mi ich. Oczywiście to jest coś e, pięknego, majestatycznego. Nie wiem, co tutaj się dzieje na tym live w ogóle. Po co ja to robię? Tak po prostu chcę uwiecznić moją starość <laughs> już. Nie wiem, tam zapraszam na intro, no. Znaczy, zwiastun piosenki, no. Zapraszam serdecznie. Polecam serdecznie. The Creeper. Ty będziesz na ataku, gościu. Ty też możesz być, to ty też polecisz, Roysie. Ty będziesz tutaj. Proszę państwa, składzik nie jest zły. No ja, ja nie. Czemu ja mam pięćdziesiąt jeden? No Jezu, pięćdziesiąt jeden na transfery. Dobra, ich tak będzie. O Jezus Maria. Ja siebie nie dodam do Ligi Mistrzów. No to. No dupa. piętnaście subów do dwustu subskryberów. Ja się cieszę, ludzie. Romeu. O nie, nie sprzedaję cię.
Witam drugą osobę na live, którą jest Bogdan. Pewnie, bo nikt mnie nie ogląda. Zwłaszcza o takich godzinach. Dzień dobry. Witam. Witam. Witam serdecznie. Wiem, że jesteś Bogdanem, a jak nie Bogdanem, to się bardzo cieszę. Bo przecież mój kanał umarł. Co nie? Co? Trzy, trzy osoby? Jakim cudem? Dobra. Witam, Bogdan. Co tam u ciebie? Wszystko dobrze? Jak ja dawno nie miałem tego pięknego obrazka, se ludzie, robię screena, że mnie trzy osoby ogląda. Mam, mam to gdzieś. Trzy osoby mnie nie oglądały od pół roku. Nie wiem, ten live jest sponsorowany przez nieśmiertelnego Zbyszka. Jakby co. Kto jest trzeci? Ty jesteś trzeci tam. Ja tam nie wiem, stary jestem już. Człowieku, umysł mi pada. Ale skład normalnie tego Southamptonu to mamy piękny. Patrzcie na to. Pyk. To jest coś pięknego. Na pewno realistyka. I to pierwszy sezon. Patrz, ile pieniędzy. To jest życie. Życie w Premier League. Oczywiście zapraszam do dania łapki w górę na moją starość, urodziny. Ja, te, ja tego nie nazywam urodzinami, ja to nazywam Dzień Starości.
Jaka godzina? Północ trzynaście. Dobra, czyli zaraz kończę live'a, bo, bo sobie na Spotify'u posłucham muzyczki. Znaczy <clears throat> na spo czymś tam. Nic nie było. Nie możecie mi tego filmu zablokować na urodziny. Panie na S. Nie, nie zablokujecie. Nie. Nie. Nie zablokujecie mi tego filmu. Kim ty jesteś, człowieku? dwadzieścia dwa. Nie, nie. Czemu Bayer Leverkusen ciągle mi oferty przesyła? Jak, proszę państwa, póki sam Southampton nie przegra, to będzie trwało, trwało live. Jak przedupimy tutaj, siema Nygamen. Jeśli tutaj przegramy mecz, to, to, to mordy kończę live'a. Może tak zagramy, w taką fajną grę. Jeśli przedupimy, kończę live'a. O ja Royce! Chybiony karny. Ale pięknie. jeden zero. Wygraliśmy, czyli jeszcze live trwa. Zobaczymy, czy na następnym meczu przedupimy. Jak przedupimy, to... O, z Evertonem. <laughs> To powoli chyba będę się żegnać z Evertonem. Jak mecz będzie, to wiecie, no. Nie wiem, czy wygramy, czy nie. Może takim składem wygramy. Ja to tam sam nie wiem, zagubiony jestem. Skończę live'a, jak przedgramy. No dwa dwa. Oczywiście przegraliśmy, zakładamy, że przegraliśmy, więc y, mordy, bywajcie, do widzenia. Tam y, miłej nocy, życzę miłego dnia. Tam kiedy kto tam to coś ogląda, tych co na żywo, to miłego dnia życzę. To znaczy miłej nocy, ja już pogubiony jestem, bo stary, mam sklerozę. Czy jak to tam się mówi, ja sam nie wiem, jestem stary. <laughs> Dobra, to siema, siema, elo, elo. Bywajcie i miłej mi. No po, po prostu miłej nocy.